Na jednym z 1000 polskich osiedli mieszkał sobie zwykły chłopak.
E, ty, student, dawaj 5 telefonów.
Mam tylko jeden.
Spoko, może być.
Miał kochającą dziewczynę
Ty, Zuzka, dzisiaj od Leszka tulipana dostałam. Z Tyskiego zrobił.
i oddanego przyjaciela.
Ty, blacha, oddasz mi tą stówę?
Oddam, oddam.
Kiedy ujrzę jakiś cud, tego to nie wiem, ale wtedy będę Bóg lub choć na papierze znów jeden chuj lub to nie lub jak zechcesz. Mówię zwięźle, krótko na temat rzeka konkretnie.
It's Mexla on the beat.
Halne wiatry, bryzy mrzawki w trakcie, jakby kina akcji prawdy kataklizm płynie na tratwie, naturalny na horyzoncie wena. Kapitanie, proszę sprawdzić, siema Tomek, może dlatego same jachty dostrzegasz całej prawdy, balejasz nagie fakty, ubiera stylem w marne łaszki znaczenia. Ten dwuznaczny raperaż o tym, że nabiera siłę na tyle, żeby na tle gadki rapera dosyć wartki nurt teraz na interpretację słowa czynem, ale ja dalej płynę w ocean rejs rapera, tak widzę wiele zmian przez te 6 lat, dostrzegam na bicie. Zmienia się wszystko, ziemia kręci się szybko, teatr jedyny ten sam, jaki znam to w TV jest. Cały świat, gdy postrzegałeś bez farb, ten nabiera sensu bezsensowne ja i po co, dlaczego nie ma. Tak już od lat, ale fakt opisać to aż tak, jakbym chciał, to już bardziej się nie da. Szachmat zwycięża ciężar dnia codzienna, sam ja kontra świat rozkmina, co chciałbym pozmieniać rap. I otóż to masz, LasWęglas, Tomasz Kaznak to zna.
This is Mexla Production.
Robię rap tak, taki rap, nie podoba się poezja ma. Fatal gram w gusta brak, trafiam nadal jak mortal, patrz leci punch w usta pani panów, tyle z podziemia. Łap golden tinka, masz tu główna puenta, wjeżdża na peron w stereo, aż to stacja kosmiczna, traj. Tego sam zgraj, zagraj, jakbyś chciał, like, I to die i siema, żegnam. <laughs> Właśnie słuchaj Remontera.
Ale pewnego dnia
You must change. Do not play with your destiny.
Co kurwa?
You must find.
coś się zmieniło.
No co, sam mówiłeś, żeby bronić magistra.
Pasja.